Legia to, a Lech mistrz Polski, nasza duma Wielkopolski. Oko za oko, mistrzostwo za ząb, kolejorz mistrzem jest co rok. Jeśli jeszcze was nie zmęczyła ta piosenka przez czerwiec, także to naprawdę szanuję, bo mnie już trochę męczyła, ale sobie przypomniałem. Yy, yy, Legia to ciężko określić, co jest, dlatego też yy, nie mówiłem pewnego brzydkiego określenia, bo ciężko określić, kim oni są. Słabo grającą drużyną, pewnie grającą drużyną, ciężko to określić. Dlatego też nic nie powiedziałam, ale Lech będzie mistrzem Polski, bo to, co pokazuje, to jest... I pierwszy raz Lech jest w końcu skromnym. Skromną drużyną, która nie celuje w Mistrzostwo Polski. Pierwszy raz przed sezonem. Więc to może naprawdę zaprocentować. No, no dobra, przenieśmy się do tabeli. Tabela. Na pierwszym miejscu Pogoń Szczecin z sześcioma punktami, tak jak Śląsk Wrocław. Dwie drużyny z kompletem punktów. Dalej, po cztery punkty. Lech Poznań, Górnik Zabrze i L K S Łódź, czyli pięć drużyn bez porażki. Jedna drużyna, a przepraszam bardzo, więcej drużyn jest bez zwycięstwa, bo bez zwycięstwa jest jeszcze siedem drużyn, także tutaj więcej. No ale po zwycięstwie i po porażce łączą te dwie grupy Jagiellonia, Białystok, Legia Warszawa, Korona Kielce i Raków Częstochowa. Swoją drogą Korona i Raków się mierzyli ze sobą, także po trzy punkty, a Jagiellonia z Rakowem. Także to pff, naprawdę. A Legia z Koroną. Dobra, okej, już wystarczy. Dwa punkty Lechia Gdańsk. Jedyna drużyna, która jeszcze nie straciła gola w P K O Ekstraklasie, ale też jedna z trzech, która jeszcze nie strzeliła. I po jednym, i to Lech jest pierwszą z siedmiu drużyn, która jeszcze nie wygrała w Ekstraklasie, a kolejnymi drużynami są Piast Gliwice, Cracovia, Zagłębie Lubin, Wisła Kraków, Wisła Płock. Mają po jednym punkcie i Arka Gdynia bez punktu. I o tym sobie porozmawiamy, ale nie tylko o tym, bo porozmawiamy sobie także o e, innych meczach Ekstraklasy. No ale zaczynamy od Arki, ponieważ bida na otwarcie. Bi- to trzeba sobie powiedzieć. Bida na otwarcie. Strzelił. Bartosz Bida e, strzelił pierwszego gola e, w, w P K O Ekstraklasie. Arka po prostu była zdominowana w tym meczu przez Jagiellonię. Ostatecznie było trzy zero dla Jagi. Yy, powiem szczerze, o rozpoczęcie może nie najefektowniejsze, pięć do czterech jakieś, nie wiem, na przykład, ale wydaje mi się, że takie odpowiednie spotkanie na rozpoczęcie. Nie takie, że nie wiadomo jakie, że rozbudza w nas nadzieję, które później yy, tonuje reszta sezonu, yy, ale takie solidne, na dobrym poziomie.
którego nie będziemy pamiętali na wieki, ale taki raczej, takie po prostu solidne, dobre spotkanie. Bartosz Bida będzie to spotkanie pamiętał do końca życia, tak mi się wydaje przynajmniej. Pier- pierwszego gola nie strzela się wiele razy, pierwszego gola strzela się jeden raz, ten pierwszy. Ten pierwszy raz w Ekstraklasie gol Bartosza Bidy, jeśli się nie mylę. Znaczy, nie wiem, czy strzelił więcej, stawiam, że nie. Arka po prostu zdominowana. Dobra, przejdźmy dalej. Raków kontra Korona Kielce. Po prostu Korona idealnie swoim meczem wyśmiała przygotowanie taktyczne Rakowa, który sam przed sezonem mówił, że oni mają przygotowane sto czterdzieści wariantów rzutów wolnych. Tymczasem to, co zostało, po prostu idealna taktyka na koniec. sto czterdzieści wariantów to po prostu yy, pod koniec pierwszej połowy z Koroną Kielce mają rzut wolny, kilka metrów yy, za linią połowy boiska, w sensie na połowie już Korony Kielce. Yy, I logicznie byłoby się, yy, mogłoby się wydawać, że wyślijmy wszystkich najlepszych obrońców, wysokich, to robimy wrzutę i niech strzelają. Bo skoro i tak to już był chyba doliczony czas pierwszej połowy, to nawet jeśli będzie kontr, to nawet jeśli będzie potencjał na kontrę, to nie będzie czasu, żeby ją zrobić, sędzia odgwizda koniec pierwszej połowy, więc nie stracimy, a możemy zyskać. Tymczasem Raków sobie postanowił, że nie będą wrzucać, tylko ten rzut wolny rozegrają, będą podawać, aż w końcu po kilku podaniach skończyła się pierwsza połowa. Brawo dla Rakowa! Po prostu taką taktykę chcieliśmy w Ekstraklasie. Tą taką taktykę, która wcale nie jest taka jak wszystkich innych drużyn, która jest bardzo pomysłowa, bo jest pomysłowa. Nie wiem, kto mógłby takie coś wymyśleć. E, tak jak właśnie na sto czterdzieści wariantów, to pewnie mieli już przyszykowane sto trzydzieści dziewięć, ale uznali, że to nie jest zbyt okrągła liczba, więc jeszcze zrobią sto czterdziesty wariant. I tak po, no, po nocach piszą ten sto czterdziesty wariant, nie mogą nic wymyślić, to w końcu ktoś powiedział: ej, zróbmy taki wariant, że zamiast wrzuty po prostu podajemy sobie. To jest prawdopodobnie sto czterdziesty wariant. No dobra, Piast kontra Lech Poznań. Tutaj było jeden do jednego. Znowu Piast traci prowadzenie. Jak szybko oni to robią? To jest po prostu niewytłumaczalne moim zdaniem, że cztery razy obejmowali prowadzenie w meczu, cztery razy to prowadzenie tracili, podczas gdy raz w meczu oficjalnym stawkę, kiedy przy, pierwsi stracili bramkę, wygrali. Był to mecz z Rigą. Pozostałe cztery mecze do tej pory nie wygrali. Remis z Lechem właśnie, dwa mecze z Bate, gdzie najpierw był remis na Białorusi, a później porażka u siebie i porażka ze Śląskiem. Także No właśnie dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nie może być tak, że e, Piast utrzymuje to prowadzenie, tylko jak już wychodzi na prowadzenie, to przegrywa. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak się dzieje. To jest po prostu zbyt niewytłumaczalne, skoro nawet Exposito im strzela. Chociaż choć lubię Piasta, to akurat to mi się sprawdziło, bo w Ustaw Ligę dobrze wytypowałem Exposito na początku sezonu, bo czułem, że nie będzie to ktoś typu Angulo czy Carlitosa strzelający multum bramek w sezonie, ale na pewno dziesięć bramek zagwarantuje Śląskowi w ciągu tego sezonu. Jedną już strzelił, jeszcze trzydzieści pięć kolejek na dziewięć goli. Średnia gol to cztery mecze około, także powinien się wyrobić. Um, No ale dobra, druga kolejka. Piękne, we, piękne wejście L K S-u w Krakowie. Z Lechią też było pięknie, zero zero, piękne kibi-, piękni kibice, tylko się zastanawiam, dlaczego tą transmisję nie mogą zrobić na tą ich jedną trybunę. Dlaczego kamery nie mogą rozstawić na trawniku? Nie, kamery muszą być na trybunach, żeby było widać zieleń i chłopców podających piłkę. Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek chłopcy od podawania piłek byli tak widoczni. Jeszcze tak nie było. Jeszcze tak nie było, na pewno nie. Um, ale mecz z Cracovią też bardzo dobry, pięknie wjechali w Krakowie. W ogóle Cracovia to... Mówiło się coś o tym, że mogą mieć Mistrzostwo Polski, ja w to nie wierzyłam. Bo po prostu Cracovia to wraca do chyba swojego normalnego planu gry. Pff, walka o czołową ósemkę. Miało się coś zmienić w europejskich pucharach, skończyło się tylko tym, że po raz kolejny euro w pierdziel i e, no i, no i cóż, no za parę lat znowu Cracovia awansuje do europejskich pucharów, znowu przegra z jakąś drużyną w pierwszej rundzie i znowu będzie to samo. Ale L K S naprawdę, naprawdę, szacuneczek, szacuneczek dla nich. Tutaj od serduszka trzymam kciuki za L K S, trzymam kciuki za Raków, ale po tych dwóch kolejkach bardziej za L K S. Ehm, Korona Kielce, Legia Warszawa. Choć Korona przegrała jeden do dwóch, to ostatecznie po pięknym meczu, po pięknej walce e, z Legią Warszawa. Legia na farcie wygrała, powiem szczerze. Ale Korona świetny, świetny strzał z zewnętrzną częścią stopy Papadopoulosa. Papadopoulosa nie chciał na pewno tak strzelać. Znaczy, nie no, każdy, każdy by tak chciał strzelać gole, ale to na pewno nie było zamiarem w momencie strzału. Ale wyszło jak wyszło. Właśnie y, piłkarskie takie powiedzenie, trochę wymyślone przeze mnie. Co by się nie działo, jeśli padnie gol, jest świetnie. Po, po prostu nie wiem, można strzelać przez całą bra- przez całe boisko, to jest absurdalne. Ale jeśli będzie z tego gol, nie ma pretensji.
Tak samo, nie wiem, to samo yy, trochę z tym Zewniakiem Papadopoulos, ale też szacuneczek. No i na koniec jeszcze yy, dramat yy, Jacka Zielińskiego i Arki Gdynia. Z Jagiellonią totalnie zdominowani. Z Pogonią mieli szansę na zwycięstwo, ale zmarnowali tę okazję. Później stracili gola. Mieli szansę na remis. Szansę na remis. Byłby karny, bardzo blisko było karnego, ponieważ był chyba sfaulowany zawodnik z Arki Gdynia, jakiś chyba Gruzin, także nie będę nawet się, e, nawet nie będę mówił nazwiska. Nawet nie będę mówił, nie będę próbował. E, e, ale wcześniej dotknął ręką. Tak o, wyskoczył. Tak o, przyjął ręką gdzieś o tutaj. E, i później upadek. E, także tutaj e, blisko było. No i jeszcze dobici w doliczonym czasie gry na dwa zero Pogoń. Pięknie rozpracowany ten mecz. Swoją drogą gola na jeden zero wam pokażę. I dlaczego wam pokażę? Wprowadzamy nowy urywek. Nowy, nowy jakby część, a mianowicie to, że zamiast omawiania pierwszej ligi, bo tak prawdopodobnie będziemy robili, jeśli chcecie, będę wam pokazywał najlepsze fragmenty tego, co się działo w Ekstraklasie. Bo ja wiem, że niektórzy nie mogą oglądać, że tylko jeden mecz w kolejce, dlatego będę wam pokazywał najlepsze akcje, no bo też, że po prostu ktoś nie może i no nie wiem, no będę wam pokazywał najlepsze cztery akcje, czyli wychodziłoby po dwie na kolejkę, ale typów wyjątkowo nie będzie. No i tak, i na koniec jeszcze też wam pokażę ustaw ligę. Teraz mi się udało uzyskać świetny wynik, bo tak jak mówiłem yy, ostatnio w odcinku, że jedna trzecia punktów mojego najlepszego wyniku to jest mój cel, który muszę osiągnąć. Natomiast chcę, i to jest mój cel, i to będę szczęśliwy po takim wyniku, jeśli osiągnę połowę. Jeśli osiągnę połowę najlepszego wyniku. Połowa najlepszego wyniku to jest czterdzieści jeden i pół punkta. Zdobyłem czterdzieści osiem, także świetny wynik naprawdę. Yy, dużo punktów, nie wiem, Feliksa. Yy, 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 no dobra. Yy, transfery robimy, bo to jest interesujące. Wszyscy pokazali się do, z dobrej strony. Gliwa, no tak naprawdę nikt nie zagrał źle. Stipica, Czerwiński, Sobociński akurat wchodzili z ławki, grali mniej także. Ale Exposito strzelił gola, Gwilia strzelił gola, Felix strzelił gola, także naprawdę świetnie mi to wyszło, świetnie mi to wyszło. Dokonam tylko jednej zmiany, a mianowicie Serafin Szota, który nie gra, nie gra w Zagłębiu. Także e, uznałem, że wymienimy go na e, obrońcę, rzecz jasna.
Tutaj miałem takiego, już go wezmę, a mianowicie tutaj Dawid Szymonowicz. Tak, Dawid, tak, Dawid Szymonowicz, który gra regularnie w Rakowie, także zdobywa punkty, no i się mieści mi w budżecie. Taki najtańszy, który gra, jedyny, który mi się mieści w budżecie, żeby nie musiał jakoś specjalnie przebudowywać składu. Także tak to wygląda, jeszcze dochodzi do mnie Szymonowicz, do Gwili, Stipicy, Szczerbińskiego, Sobocińskiego, Nunesza, Pestki, Feliksa, Ramireza, Sokołowskiego, Gwili, Slisza, Nowaka, Exposito i Brożka. Także zapisujemy zmiany. Brak prowizji transferowej, bo tylko jednego zawodnika wymieniłem. Do dwóch też jeszcze nie ma prowizji. Prowizja jest od trzech. Dante Stipica będzie grał u mnie zamiast Gwili. Gwili sobie usiądzie na ławce. Paweł Brożek za Olafa Nowaka zagra sobie teraz. I tego Szymonowicza dam za Pestkę, bo Pestka nie robi punktów za bardzo. Nie gra dobrze ostatnio, także Szymonowicza spróbuję. No dobra, także mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Długi, ale właśnie nie wiem, czy po prostu w ogóle typy... Znaczy nie, typy będą, ale będą tylko w opisie. Nie będę mówił, yy, opowiadał, tylko po prostu będzie to wszystko w opisie. Yy, no, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole. Na dole też jest opis z typami moimi. Yy, I oczywiście punkta, i oczywiście wyniki poprzednich typowań również tam będą. Także zachęcam do zobaczenia i cóż, pa pa!